Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym haulu zakupowym. Dzisiaj pokażę Wam drugą część moich zakupów z Sinsay, ponieważ rzecz, na którą polowałam ostatnio, o której wspominałam Wam w ostatnim haulu, była dostępna, no i ona sprawiła, że jeszcze do koszyka wpadło trochę innych rzeczy, więc chciałabym Wam pokazać, czym warto zainteresować się właśnie, jeśli chodzi o kolekcję Sinsaya. Pokażę Wam też jeszcze kilka dodatków, które wpadły w moje kolekcje, między innymi biżuterii z okazji Dnia Matki. Więc jeśli jesteście zainteresowani tematem, to zachęcam Was do oglądania dalszej części filmu. Jeśli chodzi o ten haul z Sinsaya, będą to rzeczy, <laughs> które już mogliście wcześniej zobaczyć, ale są to inne wersje kolorystyczne. Po prostu rzeczy, które wcześniej sobie zamówiłam, tak bardzo mi się spodobały, że po prostu zdecydowałam się na zakup drugiego modelu w innej wersji kolorystycznej i między innymi mam na sobie właśnie sukienkę, którą mogliście już wcześniej widzieć na mnie w kolorze takim karmelowym i jak widzicie, je, występuje ona jeszcze w opcji pasiastej. Ona e, była właśnie na przecenie minus dwadzieścia procent jeszcze dodatkowej, więc e, wychodziła ponownie poniżej dwudziestu złotych, a jest naprawdę bardzo fajna. Ma rozcięcia po bokach z prawej i z lewej strony, jest długości midi za kolano, taka do pół łydki, idealna do adidasów, czapki z daszkiem i marynarki, ramoneski i tak dalej. Bardzo łatwo taką sukienkę wystylizować bardzo szybko. Ona ma jeszcze tutaj dodatkowo pasek. Moja jest w rozmiarze L, bo X L-ki nie było, bo chciałam właśnie troszeczkę taką luźniejszą, żeby móc ją sobie ewentualnie tutaj zbluzować, ale taka tuba też nie wygląda źle. Paski są ponadczasowe, więc tutaj jest to na pewno bardzo taki klasyczny model w szafie, który na pewno będę bardzo często nosić i stylizować. Następną rzeczą, która była prowoderem właśnie tej, tych zakupów, będą spodnie. Spodnie, które chciałam zestawić z takim krótkim żakietem, który ostatnio Wam prezentowałam, bo chciałam zrobić sobie właśnie taki komplet, taki garnitur i udało mi się. Polowałam na rozmiar X L, niestety no nie były one dostępne. Jak zobaczyłam, że kliknęłam też rozmiar L, mówię, zobaczymy, jak się zmieszczę, to się zmieszczę, jak się nie zmieszczę, to się nie zmieszczę, ale okazało się, że się zmieściłam. Właśnie w ten sposób wyglądają te spodnie. To są właśnie te spodnie, one są w taką bardzo drobniutką pepitkę, mają na dole mankiety. One docelowo były zaprasowane w kant, ale był to tak nieudolnie zaprasowany kant, że stwierdziłam, że go odprasuję, bo zabawa, żeby go zaprasować, była naprawdę dosyć duża, więc stwierdziłam, że z niego rezygnuję i go właśnie rozprasowałam. One tutaj nie mają żadnego zapięcia, żadnego zamka, to jest tylko atrapa, ale z tyłu posiadają gumkę, jak widzicie, dosyć mocno rozciągliwą, przez co właśnie najbardziej newralgiczne miejsce, żeby się w nie wcisnąć, to biodra, ale w talii już leżą bardzo fajnie. I tutaj oczywiście widzicie spodnie osobno i o, razem z mm, tym krótkim żakietem i powiem Wam, że to jest naprawdę bardzo fajna sprawa, też szybka do wystylizowania, bo tylko wystarczy jakiś gładki top na siebie narzucić. Następnie planuję raczej nosić je z sportowymi butami, więc tutaj taki na co dzień look półelegancki myślę, że można dzięki tym spodniom i tym, temu żakiecikowi właśnie skomponować. Mają kieszonki właśnie tutaj jeszcze z przodu, a z tyłu na pupie są gładkie, więc one kosztowały chyba trzydzieści złotych czy jakoś tak. Marynarka kosztowała e, chyba koło czterdziestu, więc poniżej stówki <laughs> mam garnitur. Myślę, że jakość też jest fajna, bo to jest taka tkanina, pod palcem wyczuwa, wyczuwam, że nie powinno się z nią nic większego dziać, więc myślę, że tutaj będziemy fajnie się, e, będę się fajnie w tym komplecie czuć. E, Pokażę Wam jeszcze ponownie dwie rzeczy, które można nosić osobno, ale w zestawieniu razem tworzą mega kombinezon. E, I jak się pewnie domyślacie, zdecydowałam się na e, drugą wersję, myślałam, że kolorystyczną, ale okazuje się, że jest troszeczkę inna góra w tym komplecie. E, Możecie w Sinsayu właśnie kupić spódnico szorty, do których jest w tym samym wzorze bluzka. Ostatnio prezentowałam Wam ten model z bluzką na ramionczkach w takie drobne kwiatuszki, a dzisiaj mam wersję z taką koszulą bez rękawów, więc tak prezentują się shorty. One mają tutaj pasek, który podczas prasowania mi wyskoczył. Są zapinane tutaj z boku na zameczek, więc tu zobaczycie po prawej i po lewej stronie mojej, jak te komplety razem wyglądają, żebyście po prostu mogli zdecydować ewentualnie, na który się z, który wybrać. One są wykonane z wiskozy, więc będą lekkie, przewiewne, ale gniecące się. Jak widzicie, jest to kolor czarny w kropeczki i ma jeszcze nadruk takiej kwiatowej łączki białej, więc tutaj pod tą falbanką kryją się właśnie shorty. Są dosyć krótkie, to prawda, ale właśnie dzięki temu, że są to jednak spodenki, nie będzie to aż tak bardzo kuse, że tak powiem, więc tutaj właśnie jest jeszcze chyba trzecia opcja, jeśli chodzi o te spódnico szorty. One w cenie regularnej kosztują trzydzieści złotych, więc myślę, że bardzo fajna opcja na lato. Jeśli chodzi o tą koszulę, Jeśli chodzi o tą koszulę, ona prezentuje się w ten sposób, jest dosyć długa i zarówno shorty, jak i bluza, blu, koszula jest w rozmiarze X L. Koszula, już Wam mówię, kosztuje drugie trzydzieści złotych, więc możemy ją nosić do jeansów włożoną sobie tutaj w pasek albo właśnie z tymi spódnico-shortami, przez co będziemy mieć look takiej sukienki, kombinezonu, jak kto woli, więc bardzo lubię takie ubrania, które można nosić osobno i razem, więc daje to nam naprawdę bardzo duże pole manewru, jeśli chodzi o stylizację. No ta koszula jest naprawdę bardzo długa, bo sięga tutaj nawet za tyłek, więc do leginsów też myślę mogłaby się nadać. Również z wiskozy wykonana, bardzo dobrze odszyte modele, więc naprawdę pod tym względem myślę, że mm, warto w te rzeczy zainwestować. Żeby pokazać tą rzecz, zbliżę Wam się tutaj bardziej do kamery. Ponownie zdecydowałam się na zakup tych kolczyków. Wersję srebrną mam w chwili obecnej na uszach. Ogólnie częściej noszę srebrną biżuterię, ale mam też kilka elementów biżuteryjnych właśnie ze złotymi elementami. Stwierdziłam, że właśnie te złote koła będą mi tutaj fajnie grały. dziesięć złotych kosztują trzy pary w trzech różnych wielkościach, więc jeśli chodzi o biżuterię, ona nie jest jakiejś super dobrej jakości, ale powiem Wam, że uszy mnie po tych kolczykach nie bolą, nie uczulają mnie, więc tutaj gdy nosiłam je tak dwa tygodnie ciurkiem, że i myłam głowę i spałam w nich, były aż tak <laughs> wygodne, że w nich spałam, no to już po dwóch tygodniach to srebro tak zaszło takim brzydkim kolorem, więc no nie są to trwałe bardzo kolczyki, jeśli chodzi o biżuterię, ale jak za dziesięć złotych trzy pary, myślę, że nie jest to jakaś bardzo wygórowana cena i do takiego sporadycznego noszenia można jak najbardziej się na nie zdecydować. Zostanę już w tym bliskim kadrze, ponieważ będę Wam pokazywać dodatki. Nałożyłam te złote, najmniejsze koła z tego zestawu, który przed chwilą Wam prezentowałam i właśnie zdecydowałam się na nie dlatego, ponieważ moja najnowsza biżuteria, o nie zdjęłam tej Którą miałam wcześniej. Już tutaj poprawiamy błąd. Po prostu z okazji Dnia Matki wybrałam sobie takie oto perły, czarne perły robione ręcz-, robione ręcznie. Naszyjnik jest robiony ręcznie od dziewczyny, która na Instagramie prowadzi profil Modne Kamienie. Podlinkuję Wam go na dole pod filmem. I ogólnie zaczęła się moja przygoda właśnie z Zuzą i modnymi kamieniami od Dnia Kobiet. Tak naprawdę chyba Zuza do mnie napisała na Instagramie, żebym rzuciła okiem na to, co ma w ofercie i naprawdę mega, mega mi się to spodobało i stwierdziłam, że zamówię u niej komplety. I tutaj jest moje, mój sznur czarnych pereł z taką zawieszką, linią życia i tutaj właśnie mamy dodatki złote, więc te kolczyki będą mi tutaj bardzo fajnie grały i powiem Wam, że naprawdę te perły robią robotę. Występują również w klasycznym odcieniu perłowym, chociaż ja już mam w swoich zasobach takie klasyczne perły, dlatego zdecydowałam się na coś innego i te czarne mienią się tak benzynkowo, można powiedzieć. Nie są czarne, czarne, tylko właśnie mają poblask lekko niebieski, lekko zielony, więc tutaj w zależności od tego, jak pada światło, one tak wyglądają. To od razu może Wam pokażę, jak wygląda komplet, który zamówiłam od Zuzy na Dzień Kobiet. Tutaj jest zlepek, że tak powiem, kamieni, które tak pięknie mienią się w słońcu, że naprawdę cud, miód i orzechy. Zapięcie w tym naszyjniku jest takie samo jak w tych perłach, tyle że mam tutaj dodatek takiego perłowego serduszka. Jest to taki delikatny, cienki, koralikowy naszyjnik, do którego posiadam również identyczną bransoletkę. Wszystko zobaczycie tutaj na przebitkach, jak się prezentuje. Więc to jest wszystko zrobione na zamówienie. Ten akurat wybrałam sobie sama, jeśli chodzi o kamienie, kolor i tak dalej. Chciałam taką biżuterię w kolorze właśnie karmelowym, jasnym, żeby była taka neutralna. Do tego posiadam również kolczyki z takim właśnie serduszkiem i jeszcze pierścionek. Więc jeśli chodzi o ten komplet, jest tutaj sto procent cały, całe zaopatrzenie biżuteryjne pod kątem właśnie tych koralików, więc naprawdę są to bardzo starannie wykonane Biżut-, jest to bardzo starannie wykonana biżuteria z dbałością o szczegóły i też z przesłaniem, bo Zuza opisuje, jaki kamień ma jakie właściwości i tak dalej, więc naprawdę jest to bardzo fajna opcja. I tutaj mam jeszcze jeden pierścionek, który dostałam ostatnio w gratisie tutaj na serdecznym palcu. I takie koralikowe pierścionki już od dawna mi się podobały, dlatego wiedziałam, że na pewno taki pierścionek u Zuzy będę musiała sobie nabyć. I kolejnym biżuteryjnym elementem w mojej szafie, takim, który będzie mi służył do stylizacji letnich, są muszle. Stwierdziłam, że chcę właśnie taki czoker muszelkowy i okazuje się, że na wyspie by dziubeka tutaj u mnie w najbliższym centrum handlowym były one dostępne. Przy okazji, gdy kupowaliśmy prezent na Dzień Matki dla mamy mojego męża, to, że tak powiem, załapałam się jeszcze na dodatkowy prezent dla mnie i zdecydowałam się właśnie na bransoletkę tutaj na rękę i taki czoker właśnie muszelkowy z regulacją tutaj, jeśli chodzi o zapięcie, więc to będzie taki naprawdę typowo wakacyjny zestaw, który naprawdę będzie robił <laughs> stylizacyjną robotę. Okazuje się, że nie było to jakieś bardzo drogie, a jeszcze dodatkowo tą bransoletkę miałam za złotówkę, bo była oferta trzy plus jeden za dwa plus jeden najtańszy za złotówkę, więc troszeczkę taniej to wszystko wyszło. No i wydaje mi się, że super, super będzie to e, wyglądało, więc e, jeśli chodzi o biżuterię, to by było tyle, jeśli chodzi o moje najnowsze zasoby. I ostatnią rzeczą, którą chciałabym Wam pokazać w tym haulu, będzie słomiany kapelusz. Ogólnie ja bardzo dużo w ostatnim czasie przeglądam takich stylówek już letnich i tak dalej, próbuję je odtworzyć i szukam rzeczy, których brakuje mi w szafie, żeby je odtworzyć. I stwierdziłam, jeśli w sumie chodzi o ten kapelusz, to stwierdziłam, że ja bardzo często latem chodzę bez nakrycia głowy, a taki słomkowy kapelusz będzie bardzo fajną opcją stylizacyjną i em, fajnym elementem w stylizacji i też dodatkowo będzie chronił głowę przed promieniami słonecznymi. Długo szukałam kapelusza, chciałam, żeby nie miał za dużego ronda, żeby to rondo było sztywne, no i żeby fajnie się właśnie na głowie układał. I powiem Wam, że szukałam najpierw na Vinted A w wyszukiwarce Google właśnie trafiłam na ten i okazało się, że sklep, który właśnie miał ten kapelusz w ofercie, jest na Stradomskiej w Krakowie i stwierdziłam, że jadę po niego, przymierzę go i zobaczymy, jak się będzie prezentował. Więc Le Chapeau to jest chyba też tutaj um, włoska też po części firma, jest tutaj Made in Italy na metce i kosztował osiemdziesiąt dziewięć złotych. I ogólnie tutaj jest to rozmiar L. Prezentuje się w ten sposób. Ja ogólnie kapelusze lubię nosić tak delikatnie na czubku. No i właśnie podoba mi się to, że rondo jest sztywne i tutaj myślę, że zamontuję w nim takie, że tak powiem, grzebienie, żeby one stabilizowały przy mocniejszym wietrze ten kapelusz na głowie, żeby mi nie odfrunął. Więc jest to typowy słomiany kapelusz z nie za dużym rondem, z czarną tasiemką, który właśnie prezentuje się w ten sposób. No i tutaj na spacery i tak dalej na pewno będzie w częstym użyciu, więc to by było tyle, jeśli chodzi o ten haul zakupowy. Dajcie koniecznie znać, co najbardziej wpadło Wam w oko z rzeczy, które Wam pokazałam. Ja ostatnio właśnie stawiam na takie dosyć klasyczne elementy, jeśli chodzi o dodatki i garderobę, więc da mi to bardzo duże pole manewru, jeśli chodzi o późniejsze stylizacje, więc mam nadzieję, że film okazał się dla Was przydatny, że miło spędziliście ze mną czas. Jeśli tak, to oczywiście dajcie łapkę w górę. No i mam nadzieję, że widzimy się niebawem w kolejnych filmach. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa.